Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. Po raz kolejny znajdujemy się, czy znajdujecie się razem ze mną za kierownicą samochodu użytkowego, samochodu dostawczego i jest to po raz drugi, bo był niedawno, Renault Master. Dlaczego znowu Renault? Możecie zadać pytanie. Głównym powodem jest to, że Renault Polska ma całkiem rozbudowany park samochodów użytkowych, samochodów dostawczych, czy inaczej mówiąc samochodów przeznaczonych do pracy. Natomiast dzisiaj mam w teście Mastera dosyć nietypowego, z dosyć nietypowymi rozwiązaniami, co postaram Wam się zaprezentować. Nagrywam z samego rana, światło jeszcze nie jest do końca takie, jak być powinno, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie i lecimy oglądać auto. Zapraszam. U mnie Master na kanale i w ogólnym teście już był, natomiast to, co widzicie, to inna jego wersja. Co prawda oznaczenie jest podobne, ponieważ u mnie w teście był również Master Furgon o wielkości L3H2 i to też jest Master Furgon L3H2, z tym, że u mnie na kanale był samochód z napędem na oś przednią, natomiast tutaj mamy domyślnie napęd na oś tylną. Dodatkowo może zwróciliście uwagę, że zawieszenie jest nieco wyższe. Wyjaśnię to za chwilę, o co tutaj chodzi. Samochód w srebrnym lakierze nadwozia, co nie jest, myślę, częstym widokiem, jeśli chodzi o furgony. Pokażę Wam ten samochód. Jeśli mówimy o Masterze z napędem na tylne koła, widać to na przykład po tylnym zwisie. Ten zwis jest dłuższy. Natomiast tutaj nie mamy napędu na tylne koła, tylko i wyłącznie. Domyślnie jest ten napęd, ale to auto ma takie oto rozwiązanie Oberaigner 4x4, ponieważ jest to Master wyposażony dodatkowo w napęd na cztery koła. Wyjaśnię za chwilę ze środka, jak to wygląda. Pokażę Wam pakę tego samochodu. Mamy tutaj dodatkowy stopień z tyłu. Pakę, która w tym przypadku również została zabudowana. Zobaczcie, zabudowaną mamy podłogę. Nie wiem, na ile światło pozwoli mi to zaprezentować. Zabudowaną mamy podłogę.
i boki. Dodatkowo mamy nadkola nieco inne niż w Masterze, którego prezentowałem wcześniej. Tamte były nieco bardziej estetyczne. Natomiast nadkola zabudowane również są. Mamy sztangi rozporowe i na dwóch poziomach zamontowane szyny. Te szyny, co widać, dzięki tym zielonym pasom umożliwiają również spięcie ładunku, zabezpieczenie ładunku podczas transportu. Tutaj to, co widzicie na wprost natomiast, to jest zabudowa firmy Carpol, polskiej firmy notabene, firmy, która wykonuje zabudowy brygadowe i to Wam za chwilę pokażę. Jeśli chodzi o zabudowę boków, mamy również zabudowane tylne drzwi skrzydłowe. Zabudowa w samochodzie dostawczym ważna rzecz. Już o tym wspominałem, ponieważ można oczywiście furgona nie zabudowywać, natomiast to jest zdecydowanie rozwiązanie bardziej praktyczne i chroniące samochód przed jakimiś uszkodzeniami. W tym przypadku, jeśli mówimy o zabudowie brygadowej, to mamy trzy indywidualne fotele, w tym przypadku oczywiście. Na dole mamy szyny, te fotele można sobie w jakimś stopniu przesuwać. Oczywiście mamy po obydwu stronach przeszklenie w tym samochodzie. Zobaczcie, bo to też jest element tejże zabudowy. Ja mam styczność z zabudową czy z komponentami również od firmy Snokes i muszę przyznać, że zabudowa od firmy Snokes, która opiera się na jednej ławce, która ma po prostu wyrobione, że tak powiem, miejsca dla trzech lub czterech pasażerów. Zabudowa firmy Snokes wygląda nieco bardziej ładnie, bardziej estetycznie. Tutaj natomiast mamy trzy indywidualne fotele. Nie powiem, jest to być może lepsze rozwiązanie. To jest już pytanie do potencjalnych nabywców i użytkowników tego samochodu. W tym przypadku również z przodu samochód jest trzyosobowy, za chwilę przejdę do kabiny, to Wam to pokażę, więc w sumie ten Master ma miejsc 6 siedzących. Nie zamknęło się, trzeba jeszcze raz. Pokażę Wam tego Mastera jeszcze w środku, jak on wygląda. No, generalnie rzecz biorąc, rozwiązania znane, które pokazywałem Wam w poprzednim egzemplarzu. Nie mam tutaj może Bóg wie jak wyposażonego samochodu. Jeszcze jedna rzecz. W przypadku poprzedniego samochodu mówiłem, że nie miałem amortyzowanego fotela. Tutaj ten fotel jest. Czyli można sobie dostosować stopień jego amortyzacji do wagi kierowcy. Natomiast mamy dosyć ubogą regulację tegoż fotela, ponieważ możemy sobie podnieść czy obniżyć jego przednią część, czyli zrobić sobie coś na wzór tak zwanej kołyski lub wyregulować podparcie tylne, podparcie pleców. Natomiast przyznam się szczerze, że poprzez stopień regulacji tego fotela ja nie jestem do końca w stanie zająć wygodnej pozycji za kierownicą tego auta. I dodam, że pomimo tego, że w poprzednim Masterze tej amortyzacji fotela nie było, to uważam jednak, że tamten fotel był wygodniejszy w dłuższych trasach. Niestety. Co mamy tu z wyposażenia? Mamy szyby w prądzie, mamy elektrycznie sterowane lusterko, oczywiście trochę organizerów. Pokażę Wam to w ten sposób. Organizerów, schowków, w sensie w drzwiach. Mamy miejsce na kubek, wspominałem już o tym. Ja przed sobą mam taki otwarty schowek, mamy dwa schowki zamykane. O właśnie, tutaj i tam po stronie pasażerów, że tak powiem. W tym przypadku nie mam multimediów MediaNav, tutaj mamy zwykłe radio. Natomiast można sobie poprzez USB podłączyć telefon. Mamy Bluetooth, więc można sobie ten telefon połączyć i puścić na przykład muzykę. Swoją drogą, jak na auto dostawcze, to audio nawet nie jest takie złe, muszę przyznać. Mamy więcej przycisków niż w poprzednim samochodzie. Mamy tryb Eco, wyłączanie systemu start-stop, coś, co ma nam ułatwić jazdę w jakimś terenie, powiedzmy, to jest funkcja na bezdroża. Oczywiście awaryjne, zamykanie zamków, wyłączanie czujników, bo ważne, warto zwrócić na to uwagę, auto ma zarówno tylne, jak i przednie czujniki parkowania. Ma również kamerę cofania, która wyświetla się w lewej części lusterka wstecznego, natomiast to jest kamera widoku wstecznego. Kiedy jedziemy do przodu, to mamy ją permanentnie włączoną. To rozwiązanie już się pojawiało. W tym egzemplarzu jeszcze mamy czujniki martwych stref pojazdu. Oczywiście manualna klimatyzacja, to mamy włącznik tempomatu, natomiast tempomat oczywiście obsługujemy już z kierownicy. Praktyczne rozwiązania, czyli wysuwane miejsce na kubek i tacka, na której możemy sobie położyć na przykład kanapkę. Wersja trzyosobowa z przodu, więc ja mam obok siebie dwa miejsca. Dodatkowo to środkowe miejsce można sobie złożyć i powstaje dzięki temu praktyczny podłokietnik. Natomiast w części dolnej Tutaj mamy panel, który zastąpił tradycyjną tackę, na której ja wspominałem, tu jeszcze mamy wpięcie 12 V, na której ja wspominałem, że kładłem sobie smartfona. Tutaj zagościł kontroler od firmy Oberaigner, sterowany w sposób banalny, oczywiście w sposób manualny. To jest kontroler od, to są dwa przyciski, kontroler od napędu na 4 koła. Natomiast jak to wszystko działa i jak to się dzieje, że de facto do klienta trafia Master z napędem na 4 koła, to Wam już wyjaśniam. No więc jak to jest, że dostajemy de facto docelowo Mastera z napędem na 4 koła? Z fabryki Master wyjeżdża domyślnie z napędem na tył, to o czym Wam wspominałem. Następnie producent wysyła ten samochód do Niemiec, do wspomnianej firmy Oberaigner, bodajże w okolice miasta Rostock, czy Rostock. I tam firma Oberaigner wykonuje pakiet swoich modyfikacji i następnie oczywiście samochód trafia do klienta docelowego. Oberaigner to nie jest jakaś firma warsztatowa, to jest duża firma, która obsługuje nie tylko samochody marki Renault, ale również inne dostawczaki i też przerabia jakby te samochody na pojazdy z napędem na 4 koła, bo musicie wiedzieć, że w momencie, kiedy firma Oberaigner dostaje samochód z napędem na tył, tak jak tego Mastera, to nie jest tutaj tylko i wyłącznie kwestia dorobienia dodatkowego napędu na przednią oś, bo oczywiście jest to robione za pośrednictwem specjalnej flanszy. Za pośrednictwem specjalnej flanszy jest dodawana skrzynia redukcyjna, że tak powiem. To będzie również dokładnie opisane w pełnym teście na moim blogu, do którego serdecznie zapraszam. Jest dodawana skrzynia redukcyjna, dlatego też mamy tutaj manualnie możliwość włączenia sobie tego napędu na 4 koła. Jest i włączenie oczywiście reduktora, bo musimy zwrócić uwagę na to, że w momencie, kiedy uruchamiamy dodatkowy napęd na oś przednią, to włącza nam się też reduktor w tym samochodzie. Natomiast to nie tylko na tym polegają te przeróbki. To podniesione o 65 mm zawieszenie to też jest robota firmy Oberaigner. Dodatkowo zmieniają się nieco przełożenia skrzyni biegów. Tutaj też nieco ta firma gmera.
I zmienia się objętość baku, ponieważ oryginalnie mamy zbiornik paliwa 80 lub ten opcjonalny 105 litrów, który miałem w poprzednim Masterze. Tutaj natomiast mamy inny, specjalny, przerobiony zbiornik paliwa o całkiem niezłej wartości 90 litrów. Chociaż w moim przypadku, jak pokonałem standardową dla siebie trasę, to muszę przyznać, że pomimo tych 90 litrów jednak samochód swoje zużył. Ale to ze względu na warunki, powiem Wam o tym za chwilę. Więc jest to generalnie kompleksowy pakiet zmian tego samochodu. W momencie, kiedy auto trafia do Niemiec i jest przerabiane. Przejedziemy się szybciutko tym samochodem, chociaż tutaj nie ma specjalnie o czym opowiadać. Warto mieć na uwadze i warto mieć w pamięci, że pomimo tego, że dostajemy tutaj dostawczaka, samochód dostawczy z napędem na 4 koła, to nie jest to w żaden sposób terenówka, to jest nadal samochód dostawczy, z tym, że jego umiejętności czy możliwości dzięki temu, że ten napęd na 4 koła dostał i dodatkowo ma też reduktor, umówmy się, to jest poważna sprawa, to nie jest terenówka, to jest nadal samochód dostawczy, który jednak może posłużyć do transportów nieco cięższych, zwłaszcza na ostatnim etapie ów transportu, ponieważ takiego Mastera z napędem na 4 i również z zabudową brygadową, która, umówmy się, służy do tego, żeby wozić na przykład pracowników na tak zwaną robotę. Takiego Mastera myślę, że będą kupować, czy powinny kupować firmy, które muszą dostarczać albo dostarczają ładunki w nieco trudniej dostępne miejsca. W miejsca, gdzie trzeba dojechać, o takie jak tutaj, gdzie trzeba przejechać jakąś nieco bardziej wymagającą drogą leśną, która jest zabłocona. Drogą, która absolutnie nie jest wyasfaltowana, tylko jest tam na przykład kopny piach. Jest trudniejszy teren i wierzcie mi, że ten samochód w tym trudniejszym terenie swobodnie sobie da radę, również dzięki temu znacząco podwyższonemu zawieszeniu, bo umówmy się, ten prześwit zwiększył się o 65 mm, więc jest naprawdę o czym mówić. Czy to jest samochód do zadań specjalnych? W jakimś stopniu. W jakimś stopniu na pewno. Co mam pod maską? Bo nie mam tutaj tej zautomatyzowanej skrzyni, którą miałem w poprzednim Masterze i muszę Wam powiedzieć, że to jest dużo lepsze rozwiązanie pod każdym względem. Ta skrzynia manualna. Ja mam pełną wiedzę i pełną informację, co robię i jak się ten samochód zachowuje. To jest zdecydowanie lepsze dla mnie rozwiązanie.
Dodatkowo ten samochód oczywiście ma dobrze znany silnik 2.3 dCi, o którym wspominałem w poprzednim teście tego największego samochodu dostawczego od Renault. Z tym, że tutaj w Masterze domyślnie tylnonapędowym nie ma możliwości zamówienia wersji 180-konnej. Maksymalnie jest wersja o mocy 165 koni mechanicznych i 380 Nm, czyli umówmy się, też wartości całkiem poważne. I muszę przyznać, że pomimo tego, że ta moc i moment obrotowy są tutaj nieco niższe, to odczucie dynamiki, głównie myślę, że dzięki manualnej skrzyni jest dużo bardziej odczuwalne. Ten samochód jest chętny do przyspieszania, przyspiesza całkiem żwawo, całkiem nieźle. Oczywiście ja jeżdżę na pusto z tymi dodatkowymi kilogramami w postaci zabudowy brygadowej, w postaci również samego napędu, bo warto zwrócić uwagę na to, że sama przeróbka od niemieckiej firmy dodaje tutaj około, jak dobrze pamiętam, 190 kg. Natomiast umówmy się, to jest nadal dostawczak o dopuszczalnej masie całkowitej 3,5 tony. Więc skrzynia manualna jak najbardziej tak. Silnik 165-konny jak najbardziej tak. Jest też jeszcze wersja 120 koni i 145 koni, natomiast umówmy się, mając tutaj ładunek, myślę, że mogłoby być trochę ciężko. Więc generalnie rzecz biorąc, mam do powiedzenia o tym samochodzie bardzo podobne rzeczy jak o Masterze, którego miałem wcześniej. Samochód przemyślany na wielu płaszczyznach, samochód, który jest gotowy, przygotowany do pracy i ma całkiem interesujące rozwiązania, czy może mieć całkiem interesujące rozwiązania na swoim pokładzie. Tutaj zaprezentowałem Wam, że może przewozić pracowników i może być przystosowany do trudniejszego terenu właśnie dzięki napędowi na cztery koła. I umówmy się, nie byle jakiemu napędowi na cztery koła. Jest to de facto konstrukcyjnie dosyć proste rozwiązanie, ale jednocześnie też skuteczne i to powinno być miernikiem tego samochodu. To jest bardzo istotne. Myślę, że nie będziemy tutaj specjalnie przedłużać. Aha, wspomniałem o zużyciu paliwa. Umówmy się, odebrałem ten samochód w dzień, kiedy w Polsce panowały bardzo gwałtowne warunki atmosferyczne, wichury, deszcze, śniegi i w ogóle. Koniec świata. I Jasne, trzeba było bardzo mocno kontrolować ten samochód na drogach szybkiego ruchu, bo ja pokonałem trasę właśnie drogami szybkiego ruchu głównie, ponad 400 km. I auto zużyło mi prawie cały zbiornik paliwa, który, przypomnę, ma w tym przypadku 90 litrów. No ale umówmy się, też zużycie paliwa nie było niskie, bo to było ponad 13 litrów. Jechałem standardowo, prędkością właśnie dostosowaną do dróg szybkiego ruchu. Spalił prawie 90 litrów paliwa, które miał w baku, bo oczywiście wystartowałem z pełnym zbiornikiem. Umówmy się, ten silnik, tak jak wspominałem też w poprzednim teście, nie jest konstrukcją najcichszą, bo dwulitrowe DCI potrafi być cichsze, natomiast takie rzeczy w przypadku samochodu do pracy, samochodu dostawczego, no wybaczamy, wybaczamy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zaproszę Was oczywiście do pełnego testu na moim blogu tego samochodu, do tabeli z danymi technicznymi, bo to są bardzo istotne kwestie, które warto poruszyć. Tam będą różnego rodzaju dane techniczne dotyczące samej paki, ale i nie tylko, bo będą wymiary paki właśnie przy zabudowie brygadowej, co dosyć istotne. Więc zapraszam Was serdecznie do pełnego testu i do kolejnego testu, kolejnej recenzji na moim kanale. Hej!